Cześć, witajcie. Tutaj Xalion, a to kolejny American Truck Simulator. Tak postanowiłem, że w zeszłym tygodniu ETS, to może teraz ATS. No więc dzisiaj przejedziemy się z Sacramento do Ukiah. To jest jakaś taka malutka tutaj mieścinka, z tego co widzę. Na początek zbieramy nasz ładunek z Walberta, czy tak naprawdę z Walmartu, tak. Przełączmy się na normalną kamerkę. Prawda, tutaj mi się coś zmieniło. Odpalmy sprzęcicho. To mi musi teraz zniknąć. Do widzenia. Ja pana nie chcę. Tego podpowiadacza. I lecimy sobie. Dawno w sumie w ETS-a, w ATS-a nie grałem. Także mogę za bardzo nie czuć tej długiej takiej maski z przodu. Czekamy na tamten pas, prawda, bo tutaj za bardzo nie mamy jak wyjechać. Najgorzej, że zaszło właśnie słońce i troszkę tak mi tutaj się ciemno zrobiło. Musiałem odpalić tą lampeczkę, co jest tutaj. To jest dosyć nieciekawie. Ja tutaj spróbuję się może wbić w ten pas jakoś. Najwyżej troszkę przejadę po fragmencie krawężnika, ale ważne, że wyjechaliśmy z tego pierdolnika, nie? Najgorzej, że mam wrażenie, że coś tak tnie nagranie. Nie wiem dlaczego. Może tylko moje dziwne wrażenie? Ale powinno być wszystko dobrze. Przynajmniej reszta gier, które dzisiaj nagrywałem, były w porządku. Gdzie jest moja... Tam jest moja naczepka. Ja tutaj proponuję w sumie wjechać tyłem już. Tylko czy ja się tutaj zmieszczę przy ogrodzeniu? Zmieściłem się. To teraz cofanko. Strasznie tutaj ciężki podjazd pod te naczepy. Dobra, korbeczka. I można jechać. Tylko tutaj właśnie też będzie problem chyba z wyjazdem, mam takie wrażenie. Ale to powolutku, pomalutku i se damy radę.
To jeszcze jest ta najdłuższy, to jest ten najdłuższy wariant naczepy w ogóle. Ojej, oj, co ja w ogóle wiozę, takie ciężkie to jest, halo. 26 tysięcy funtów. Ile to jest na kilogramy? Jestem ciekaw. Potem sobie po odcinku to przeliczę. Ale sprawia wrażenie wkuta z ciężkiego. Bez kitu. Halo, niech to słońce wyjdzie, bo ja już nie chcę tej lampeczki, no. Bo mi razi po oczach.
By the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight.
Dobra. No to go. Tam będzie chyba taka mniejsza, taka fajna droga, taka bardziej przy oceanie, tak mi się wydaje. Także zwiedzimy troszkę, bo w sumie tam jeszcze na tej drodze mnie nie było. Po zreskalowaniu mapy. Także dla mnie to będzie taki nowy teren w sumie. No, jak na taki silnik, co ja tutaj mam, to dość, dość wolno się ten mój składzik teraz rozpędza. Do szybkich na pewno nie należy. Dobra. Po autostradzie tutaj pewnie będzie jakaś taka fajna prosta, to na pewno tam dobijemy do tego 55 na godzinę. No powiedzmy, że on mnie tam puścił. Także nie było tak źle. Niby 55, pojedziemy może troszkę więcej. Straciłem strasznie tutaj poczucie tego, ile tutaj trzeba przejechać, żeby odcinek miał w miarę taką normalną, w miarę normalny czas. Myślę, że to powinno być około 190-200 mil. Natomiast no, mogę się mylić. No, ta trasa, którą dzisiaj przejdziemy, ma 183 chyba, jak dobrze pamiętam. No to zobaczymy, jak mi pójdzie, no. Tak liczę, że przynajmniej będzie te 20 parę minut, no. Fajnie by było. W sumie troszkę mi też zeszło z tym Walmartem. Więc nie powinno być tak źle. Dobra. Możecie w sumie pisać, proponować, jakie byście chcieli takie gry z tej luźnej tej serii. W następnym odcinku, jak ktoś nie wie na przykład, jakimi grami dysponuję, to zapraszam na... W opisie macie mój profil Steam, tam sobie możecie wejść w gry, czy tam w bibliotekę, jak zwał, tak zwał. I możecie sobie zobaczyć, co ja tam mam. W sumie właśnie, co byście na przykład myśleli nad Battlefieldem 4.
Kiedyś nagrywałem, bardzo mi się fajnie grało. W sumie mam wszystkie teraz już dodatki. Tam powyhaczałem w promocjach, w darmowych rozdaniach i tak dalej. I myślę, że mógłbym na przykład coś nagrać z jakiejś nowej mapki, jakbym sobie powiedzmy to ją poznawał, więc nie raszowałbym jak debil, tylko bardziej bym, wiecie, tak po cichu, bardziej bym myślał w trakcie rozgrywki. Także co myślicie na ten temat? Mógłbym może nagrać BFA 4? Oglądalibyście? Czekajcie, wrzucę wyższy bieg. O Jezu, mam hamowanie ten automatycznie włączone, ale warzywo. No dobra, już niech będzie. Tylko żeby to hamowanie mi nie zdradziło na jakimś zakręcie, bo będzie wtedy nieciekawie. San Rafael, czy jakkolwiek zwał, tak zwał, przed nami. Co to jest? Światełka. Jezu, jaki ciężki ten skład jest. Moment, czy ja mam w telefonie konwerter jakiś na szybkości? W kalkulatorze może być. Waluty, zadłużenie, kalkulator, długość naukowa, powierzchnia, objętość, temperatura, prędkość, masa. O. Ja potrzebuję przeliczyć sobie funty na kilogramy. 26 tysięcy. Funty, batonie. Lecimy. Funty na kilogramy. Malutko! 12 ton tylko niecałe. To ja nie wiem, dlaczego to tak się tak wolno wszystko rozpędza. No jak jest, no to już niech będzie, no. Myślałem, że kurczę, jakoś więcej, no. A jeszcze w sumie ta ciężarówka waży dużo więcej niż ważą ciężarówki w ETS-ie, stąd takie może przyzwyczajenie. Teraz sobie przypomniałem, ja miałem pojechać na północ stanu Kalifornia, żeby wam pokazać te zajebiste lasy. Tak, obiecałem w poprzednim odcinku, no. Cholerka, zapomniałem. A to się pojedzie w następnym odcinku może jakoś.
Jakoś tak w przyszłości. No mówię, jakoś tak dziwnie ta gra na podglądzie chodzi. Zobaczymy, jak będzie na nagraniu. Nie no, 60 FPS-ów, ty, patrzcie, 56 FPS-ów. Dlaczego? Halo? Aha, to dlatego tak źle chodzi, bo coś źle przechwytywany jest obraz tej gry. Patrzcie, każda gra kurwa działa. A ta nagle ma jakieś problemy z tym. 49 teraz. Pomimo, że w grze czuję, że mam cały czas 60. Natomiast nagranie spada o 49 na przykład teraz. Nie wiem. O, teraz ładne 60, patrzcie. I to naprawdę czuć, nie? Czuć teraz tą różnicę, jeżeli oglądacie w 60 klatkach, tam nie zmniejszyliście do mniej, to faktycznie teraz czuć, że jest też 60. Ten obraz tak fajnie, fajnie chodzi, a nie tak spada. No. Teraz działa nagle. Zobaczmy, ile jeszcze mamy do przejechania. Kurde, mogłem pojechać do tych lasów, no. Wyjdzie strasznie krótki odcinek. Ale właśnie, macie fajniejsze takie dłuższe odcinki OMSI, macie zajebiście długiego X-Packa w sobotę, także zapraszam na sobotni X-Pack. Kończyłem budowę parku, dlatego <laughs> wyszło troszkę dłużej, niż bym się tego spodziewał. Ale raz na jakiś czas można, prawda? Nazwałem to specjalem majówkowym, także zapraszam. Mam nadzieję, że będzie ładna pogoda w weekendzik. Fajnie by było. No i faktycznie, no, ten odcinek taki 16 minut gdzieś będzie około. Jak tu było 180 mil, to mogłem te 240 przez ten las przejechać, no mogłem. Pojedziemy z tego Utkach, <laughs> czy jak zwał, tak zwał, tą miejscowość. Pojedziemy sobie naokoło bardziej przez te lasy, także będzie spoko. Może nagram taki długi odcinek raz z tego ATS-a, tak żeby faktycznie się najeździć. Zobaczymy. Możecie na przykład zadawać w komentarzach jakieś pytania na przykład. Takie specjalne pod tą serię, żebym mógł sobie, wiecie, jeździć i gadać. No. Także tam macie komentarze, także możecie coś tam sugerować, jakiś temat, jakieś pytania zadawać. Kto na przykład oglądał Q&A, to żeby tam, wiecie, się nie powtórzyć.
Ja tam też zawsze się staram odpowiadać na jakieś pytania normalnie, a tutaj, prawda, mogę na przykład nagrać jakieś tam odpowiedzi w następnym odcinku. Myślę, że, prawda, taki akurat by temacik był do nagrań. Fajne BMW przejechało swoją drogą teraz. Zresztą ta droga też taka całkiem, całkiem spoko. Nie taka fajna jak tamta, bo tamta akurat jest taki typowy taki las, tam świerki, nie no, świerku to raczej nie ma, ale są jakieś takie sosny, wiecie, takie to po prostu drzewa iglaste. Widać, że to takie iglaste są, takie górki tam fajne są. No zresztą zobaczycie. No nawet nie wiem, czy tam byłem po zreskalowaniu. Moment. Byłem. Nawet podejrzewam, że to była jedna z moich pierwszych tras tutaj. No chciałem przejechać stąd dotąd. No mogłem, nie? Jeszcze waga to byłaby po drodze. A tak to pojedziemy sobie jakoś tędy może kiedyś. O, tędy i wrócimy tutaj jakoś. Zobaczymy. Tam pamiętam na tej drodze dostałem pierwszy mandat za prędkość taki po. Właśnie, to już było po zeskalowaniu, no. Tak, bo pamiętam, że chyba nawet w pierwszym odcinku, jak zaczynaliśmy w Los Angeles po kupieniu gry, to wtedy też chyba jakiś mandat dostałem nawet. Albo za jakieś stłuczkę, albo za ten. Także ten pierwszy mandat po zeskalowaniu to właśnie tak mi się tak fajnie jeździło po tej drodze, że troszeczkę tak za długo wciskałem chyba W. No i co wyszło, to wyszło. Oj, tamtemu się troszkę wbije. Zapomniałem, że to nie ATS i że nie mam zajebistego przyspieszenia. On chyba gdzieś skręcił, ten gościu chyba nawet. Nie widzę go tam w lusterkach. No i wyszedł taki faktycznie ten 15-16 minutowy odcinek. Wyczułem. Ale no można i takie, tak. Chyba że teraz na przykład też będzie jakiś fajny kurs stąd. To wam nawet nagram na niedzielę też właśnie ATS-a. To może się uda właśnie tam do tego Redding pojechać tam na górę. Bo ja to jednak sobie lubię tym swoim truckiem jeździć. Kiedyś dużo jeździłem tymi wypożyczonymi, jak jeszcze odkrywałem mapę na przykład. A teraz tam wolę, prawda, tym swoim. Możemy w sumie tutaj zagrać nawet bezpiecznie. Żeby to tam nie było, że krótki odcinek, to jeszcze pojadę na parking.
'Cause with you I'm safe and sound.
I dobra, gdzieś tu mam zaparkować, tak? Tutaj. Tak, zawinę trochę. Wyciągnę się. I będzie zaraz dobrze. Tak, żeby tylko załapało trochę. I chyba będzie full, co nie? Doskonale, dokładnie. Zajebiście. Levelek coś tam wpadł, nie za dużo, ale wpadło. Zapomniałem zrobić screena do miniaturki, bo po co było zrobić? Jeszcze miałem jakieś takie fajne w sumie. Ajajaj, no. Warzywko. To wrzucę jakiegoś, którego już mam. Dobra. Także nie jest źle, tych screenów z tej gry to mam naprawdę mnóstwo. Także dobra, w tym odcinku to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. O Boże, się teraz powietrze ogarnęło. Dobra, w tym odcinku to byłoby na tyle. Do zobaczenia. Łapki do góry mile widziane, komentarze pamiętajcie. I najprawdopodobniej do niedzieli też do kolejnego ATS-a. Cześć!